W dzisiejszym odcinku gramy w taką dziwną grę, że musimy tu wejść i zaznaczać swój teren. Naprawdę dziwna. Aż się zbekałem. O, kobito! Mogłaś tak daleko nie iść, bo to się źle skończyło. O, jeden ogień. Ten ogień to chyba jedno zabicie. O to tu chodzi. Albo jestem głupi po prostu i mi się tak wydaje. Jestem królem! Mam koronę, mam koronę, mam koronę, mam koronę. Teraz idę do wielkiego prezentu. Za tego prezenta dostanę pewnie tablet. Ale jaja! Ale jaja! Widzieliście, jakie to było dziwne. Ała, to bolało. Niech odrodzenie. Na szczęście. Wiecie co? Skoro on jest taki cwany, no to ja mu tu zepsuję jego bluzkę. Teraz. No idzie do mnie. Szybko, bomba, bomba. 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 Halo, bomba. Chciałem bombę. Bombę, bombę, bombę. Bombę, bombę. Bombę. Zaraz będę miał, zaraz będę miał bombę. Tylko na razie nie wiem, jak ją zdobyć. Jak ją... Halo! Ej. To jest mój teren, tam to zmykaj stąd. To jest mój teren.
Co jest tu nie tak? Odrodzenie. I zasupię mu ten teren. O, na szczęście poszedł tam. Pyk! Ale na razie ona jest królem. A to ja miałem być królem, a nie ona. Niech tylko ja do niej podejdę. O! Zrobię sobie taką dróżkę. Do niej. O! I sobie tak to po cichu zaglądnę. Pyk. Pyk. Zniszczyłem go. Już drugi raz jestem królem. Odrodzenie. I muszę tego dziadulca w jakiś sposób wykończyć. Najprostszym sposobem to będzie takie coś. Akurat tutaj. A, a. Chodź, chodź, nie bój się. Przecież ja nie gryzę. <laughs> Ostatni. Pyk. I pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. Gdzie ty? Chyba zostałem jedyny ja. Nie ma tu nikogo. Bye, bye.